1. I lecimy! Witajcie, moje drogie matsmerficzki! To Matwujek! Matwujek, który nauczy Was dzisiaj dzielenia pisemnego ułamków dziesiętnych. Dużo tego dzielenia dziesiętnych ułamków. No więc podzielimy sobie ułamki dziesiętne. Ostatnio w poprzednim odcinku dzieliliśmy ułamki dziesiętne przez liczby naturalne. Natomiast tutaj będziemy dzielić ułamki dziesiętne przez, uwaga, ułamki dziesiętne. Jak należy to robić? No zaraz Was wdrożę w temat, ale zanim, słuchajcie, to szybciutkie przypomnienie. Oczywiście filmiki pojawiają się codziennie od niedzieli do czwartku o godzinie 17 i 18. Od nowego roku zarządzenie jest takie, że idą dwa filmiki dziennie. Nie wiem, ile podołamy, ale na razie jakoś dajemy sobie radę. Ale słuchajcie, wymaga od nas to naprawdę dużego, dużego poświęcenia i dużo czasu, abyśmy zdążyli wszystkie odcinki dla Was nagrywać. Ale co to oznacza? To oznacza, słuchajcie, dwa razy więcej odcinków. Jak ktoś dobrze liczy, skoro był jeden odcinek dziennie, a teraz są dwa odcinki dziennie, to znaczy, że odcinków jest dwa razy więcej. Oczywiście, tym razem filmiki, słuchajcie, a mianowicie materiały, które tutaj tworzymy podczas filmików, lądują na stronie matwujek.pl w zakładce notatki. Tam wybieracie sobie klasę, z której dany filmik jest i wchodzicie, słuchajcie, i znajdujecie sobie odpowiedni PDF z tym plikiem, który tutaj właśnie na zajęciach stworzymy. Co więcej, no więcej, słuchajcie, pamiętajcie, zasubujcie Matwujeczka, ustawcie sobie dzwoneczek, no i oczywiście łapka w górę pod danym filmikiem. No i jest jeszcze taki filmik, słuchajcie, mnożenie przez liczby dwucyfrowe, mnożenie pisemne liczb naturalnych chyba przez liczby dwucyfrowe, jakoś tak mi się wydaje. Tam, słuchajcie, zbieramy łapki, bo ma powstać kolejny vlog, madvlog. <laughs> Chciałem powiedzieć, kolejny madvlog ma powstać, ale to dobrze brzmi. Madvlog ma powstać kolejny, ale Nati tutaj potrzebuje jakiejś motywacji wewnętrznej, zewnętrznej właściwie, z waszej strony, więc słuchajcie, czekamy na te łapeczki, 1000 ma być i dopiero lecimy. No i właśnie jest kolejny kanał Matwujka, to jest Matwujek Vlog, który sobie koniecznie zasubujcie. A ja przechodzę, słuchajcie, do dzielenia, tylko jeszcze sobie łyknę, bo trochę się, że tak powiem, mój gardło wysuszyło. Ja to prawie na jednym oddechu powiedziałem. Dobrze. No więc słuchajcie. Dzielenie pisemne ułamków dziesiętnych. Jeżeli będziemy dzielili sobie jakieś dwa ułamki, może ja podam jakiś przykład. 4, ojej, jej, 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 co tu się wydarzyło? 4,1, 2, 3, 7. Chcemy podzielić przez 0,7.
To ja w takiej postaci, słuchajcie, ułamków dzielić nie będę. Ja muszę sobie zawsze z tej liczby, przez którą dzielę, czyli tak jakby przez tego dzielnika, tak? Muszę zrobić liczbę naturalną, tak? Czyli muszę przesunąć ten przecinek o tyle miejsc, żeby nie było żadnych tam cyferek już po przecinku. Czyli zobaczcie, ja muszę przesunąć sobie ten przecinek o jedno miejsce, zobaczcie. A więc skoro przesuwam o jedno miejsce w tej liczbie, przez którą dzielę, to muszę także przesunąć o jedno miejsce w tej pierwszej liczbie, zobaczcie. I wtedy będę miał nie liczbę 4, tylko 41,237 i wtedy dzielimy sobie przez 7. I jak dzielę przez 7, no to słuchajcie, my dzielić przez liczby naturalne już umiemy, a jak nie umiecie, to obejrzyjcie sobie filmik dzielenie pisemne ułamków dziesiętnych przez liczby naturalne, bo to jest bardzo ważne, bo tamten filmik musicie obejrzeć wcześniej, żebyście umieli sobie podzielić teraz, bo to, co tutaj robimy, zobaczcie, to pomimo tego, że dzielimy sobie ułamki dziesiętne, to my musimy po prostu sobie najpierw przesunąć przecinek, żeby stworzyć z tego dzielnika liczbę naturalną i później będziemy dzielić tak, jak po prostu dzieliliśmy już wcześniej. No tyle, co słuchajcie, w drodze wstępu. Ja tutaj zapisane mam przykłady, nie tak jak już wcześniej, zobaczcie, o, mam tutaj zapisane, ojej, jej, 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 coś przeskoczyłem bardzo, o, zobaczcie. Mamy 4,081 podzielić przez 0,7. Ja nie będę tutaj, zobaczcie, robił okreseczki i tutaj od razu dzielił, prawda, bo my musimy sobie to zapisać jeszcze z przesunięciem, tak jak Wam przed chwilą powiedziałem, czyli zobaczcie, żeby tutaj zrobić liczbę naturalną, to muszę przesunąć sobie o jedno miejsce, czyli tu też sobie przesuwam o jedno miejsce, czyli zapiszmy sobie, że będziemy dzielić 40,81 podzielić na 7. O, zobaczcie, my coś takiego musimy podzielić, tak? No i teraz oczywiście przechodzimy do jakże ważnego pytania. Ile siódemeczek mieści się w 40, prawda? W 40 mieści się, szybko liczymy, 6 się nie zmieści, prawda? Bo to byłoby 42, więc zmieści się 5. 5 siódemek, 7 razy 5 to jest 35. Tutaj sobie, słuchajcie, odejmiemy. No i mamy teraz 40 minus 35, to jest 5. Spisujemy z góry, zobaczcie, ósemeczkę. I teraz pytanie, ile siódemek mieści się w 58? W 58 mieści się 8 siódemek, bo 8 razy 7 to jest 56, prawda? Odejmujemy to sobie, słuchajcie. I mam 6, 8 minus 6 to jest 2. Piąteczki się, zobaczcie, tutaj odejmują, jest 0. Spisuję z góry jedyneczkę i mam 21. I teraz pytanie, ile siódemeczek mieści się w 21, a mianowicie 3. 3 razy 7 to jest 21. Zobaczcie, jak pięknie wyszło nam się to, słuchajcie, redukuje wszyściutko do zera, czyli nie mamy żadnej reszty. A tutaj zobaczcie, przecinek przepisuję na górę, czyli wynik to jest 5,83.
No nie jest to nic skomplikowanego, tylko po prostu musicie pamiętać, że najpierw przesuwam sobie przecinek, a później normalnie dzielę przez liczbę naturalną. Tak jak mamy tutaj. Mam 0,5, więc przesuwam o jedno miejsce, więc przesuwam o jedno miejsce, więc mam do podzielenia, słuchajcie, 82,28 podzielić przez 5. Robimy krechę, no i zadajemy sobie pytanie, ile piąteczek mieści się w ósemce, prawda? Tutaj wystarczy, że wezmę jedną cyfrę, bo w ósemce już jakaś piątka się mieści, nawet jest ich jeden, całe jeden. 1 razy 5 to jest 5. Odejmuję sobie, tak? 8 minus 5 to jest 3. Spisuję z góry dwójeczkę i mam 32. W 32 mieści się, słuchajcie, 6 piątek, bo 6 razy 5 to jest 30. Odejmuję. 2 minus 0 to jest, słuchajcie, 2. Spisuję z góry dwójkę i mam 22. I teraz w 22 mieszczą się 4 piątki, prawda? 4 razy 5 to jest 20. Odejmuję. 2 minus 0 to jest 2. Spisuję z góry ósemeczkę i teraz w 28 mieści się 5 piątek, prawda? O nie, ja chcę kolorek. Mieści się 5 piątek, bo 5 razy 8, bo 5 razy 5 to 20. Słuchajcie, jak to jest, że ten przykład, że tu się nieładnie dzieli? Ej, hello, niemożliwe. Niemożliwe to jest. No ale dobra, 5 razy 5 to jest 25. No już wiem czemu, dobra. No i zobaczcie, no tutaj 8 minus 5 to jest 3, prawda? No i teraz zobaczcie, że tutaj już nie mam żadnej cyferki z góry do spisania i pamiętajcie, że ja tam u góry mógłbym dodać nieskończoną ilość zer, prawda? Czyli jak mi się skończą cyferki, to ja dopisuję sobie zera i mam 30. No i teraz pytanie, ile mieści się piąteczek w 30? Ano w 30 mieści się 6 piąteczek, 6 razy 5 to jest piękne 30. No i teraz jak już odejmiemy, zobaczcie, to już właśnie mi się tu wszystko ładnie, pięknie wyzeruje. Czyli mój wynik to jest, zobaczcie, 16,456. Jasne? Dobra, i teraz kolejne, słuchajcie, kolejne dzielenie. Mamy dzielić przez 0,9, czyli przesuwam o jedno miejsce, czyli przesuwam o jedno miejsce, czyli będę miał liczbę 111,105. Boże, dużo tu tych jedynek, łatwo się pomylić, zobaczcie. I to mam podzielić przez 9. Ok, no i teraz pytanie, no zobaczcie, no w jedynce nie mieści się żadna dziewiątka, więc nie będę się bawił i tu pisał jakiś zer. W jedenastce mieści się, w jedenastce to się mieści jedna dziewiątka. 1 razy 9 to jest 9, słuchajcie, tutaj sobie pyknę, oddajmy, zobaczcie. 11 minus 9 to jest 2.
Spisuję z góry jedyneczkę. I teraz w 21 mieszczą się dwie dziewiątki. 2 razy 9 to jest 18. Odejmuję. 21 minus 18 to jest, słuchajcie, 3. Z góry spisuję jedyneczkę. W 31 mieszczą się 3 siódemki, dziewiątki, 3 dziewiątki, bo 9 razy 3 to jest 27. No i znowu odejmuję. I teraz 31 minus 27 to jest 4. Spisuję z góry 0. W 40, ile mieści się w 49? No pewnie ze 4, prawda? <laughs> Zobaczcie, jaka śmieszna liczba powstaje. 4 razy 9 to jest 36. Odejmuję. I mam 40 minus 36 to jest 4. Z góry spisuję piąteczkę. I teraz pytanie, ile mieści się dziewiątek w 45? A mianowicie mieści się ich całe 5. Więc piszemy sobie tutaj piąteczkę. 5 razy 9 to jest 45. No i to słuchajcie sobie odejmuję i tu mi się pięknie wszystko zeruje, tak? I zobaczcie, mój wynik to jest, o, tutaj przecinek 12,345. No kolejne liczby naturalne, przypadek totalny, naprawdę przypadek. Nie wiem, jak się stało, jak to się mogło stać w ogóle. Ok, no i zobaczcie, tu podzielę się z Wami rysunkiem, który Emi stworzyła. Piękny, naprawdę abstrakcja totalna, ale te kolory, powiem Wam szczerze, że bardzo mi się podobają, dlatego go zostawiłem sobie na pamiątkę. Nawet mógłbym to ustawić na tle, nie? Wyglądam jak na jakimś obrazie, prawda?
No.
Podoba mi się. Mógłbym tak stać, patrzeć w ten ekran, tak jak ludzie stoją w galeriach przed obrazem i patrzą i zastanawiają się, co autor miał na myśli w ogóle, co on brał przed zrobieniem tego obrazu, co on w ogóle, o co mu chodziło, co to miało być.
Co autor miał na myśli?
Dobra. Ale myślę, że przy jakiejś okazji zapytamy autorkę, co miała na myśli i na pewno nam powie. Okej, no zobaczcie, mamy kolejne dzielenie. Różnica polega na tym, że tutaj mamy liczby nie poniżej jedynki, a powyżej jedynki, prawda? I teraz i tak musimy przesunąć przecinek, czyli przesuwam o jedno miejsce, czyli przesuwam o jedno miejsce. Tutaj też, zobaczcie, tutaj też i tutaj też muszę przesunąć o jedno miejsce, więc ja może już jak jestem na kolorku, to już sobie po prostu to wszystko pozapisywałem. Czyli zobaczcie, ja tutaj będę dzielił. Co ja tu będę dzielił? Będę dzielił 42,72 przez 12. Czyli muszę zadać sobie jakże ważne pytanie, ile dwunastek mieści się w czwórce? A co? Musiałem zadać Wam to pytanie. No wiem, nie mieści się żadna. Więc patrzę, ile dwunastek mieści się w 42.
I na moje oko to będą ze 3, prawda? Bo 3 razy 12 to jest 36. Jak sobie od 42 odejmę 36, to mam 6. Spisuję z góry siódemeczkę. I teraz pytanie, ile dwunastek mieści się w 67? Na moje oko to będzie 5, bo 5 razy 12 to jest 60. I teraz od 67 odejmę 60 i mam 7, słuchajcie. Spisuję z góry dwójeczkę i mam 72. I teraz skoro w 60 było 5 dwunastek, to w 72 będzie tych dwunastek o jedną więcej, czyli 6. 6 razy 12 to jest, słuchajcie, dokładnie 72. Odejmuję i mam 3,56. To jest odpowiedź, słuchajcie, do tego, to jest wynik tego dzielenia. Kolejne. Tutaj mam 108, bo muszę przesunąć przecinek. O rany. 108,288. Będę dzielił przez 24. Czyli pierwsze pytanie to jest tak. Ile 24 mieści się w jedynce? Ha, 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 żadna. W dziesiątce? Ha, ha, żadna. No to patrzę aż na 108, tak? Ile 24 mieści się w 108? No więc będę sobie dodawał, słuchajcie, 24 plus 24 to jest 48, plus kolejne 24 to będzie 72, plus kolejne 24 to będzie 96. No i myślę, że na 96 muszę poprzestać, czyli 4, 4 24, mam 96. I teraz odejmuję sobie. Od ósemeczki odejmę 6 i mam 2. Od 0 nie odejmę 9, więc robię z tego tak jakby 10, a tą jedyneczkę dalej skreślam. 10 minus 9 to jest 1, czyli to jest po prostu 12. Czyli mogę, zobaczcie, dopisać jeszcze dwójeczkę z góry i mam 122. Skoro 4 24 to jest 96, to jak dodam jeszcze jedną 24, to będę miał, słuchajcie, 120, prawda? Czyli mogę spokojnie napisać, że to jest 5, a tutaj 120. I teraz sobie odejmuję, pyk, pyk. 2 minus 0 to jest 2. No i dalej już nie ma co odejmować. Spisuję z góry ósemeczkę. W 28 mieści się jedna, dokładnie 24. 1 razy 24 to jest oczywiście 24. Odejmuję 8 minus 4 to jest 4. Spisuję z góry ósemeczkę i mam 48. A w 48 mieszczą się dokładnie dwie 24. 2 razy 24 to 48. I tu mi się pięknie, słuchajcie, to wyredukuje. Zobaczcie. I mój wynik to jest 4,512. Kolejny przykład, czyli 9,612 przez 1,8. Tak jak mówiliśmy sobie, przesuwam przecinek na 96,12 i dzielę przez 18, tak? Czyli muszę tak przesunąć, żeby dzielić przez liczbę naturalną. No i teraz pytanie, ile osiemnastek mieści się w dziewiątce? Całe pół, ale nieważne, nie ma żadnych całych, więc idę na 96. Ile osiemnastek mieści się w 96?
Ile osiemnastek mieści się w 96? No ja bym zaryzykował stwierdzenie, że 5, bo ja już sobie tutaj w głowie kalkuluję, że 5 razy 18, zobaczcie, to jest 5 razy 10 to 50 i 5 razy 8 to 40, co daje mi 50 i 40, czyli łącznie 90, widzicie? Nie chcę Wam wszystkiego mnożyć pod kreseczką, bo czasami trzeba umieć też policzyć coś w główce, tak? 96 minus 90, 6 minus 0 to jest po prostu 6. Spisuję z góry jedyneczkę. I teraz pytanie, ile osiemnastek mieści się w 61? No to na pewno 2, bo to jest 36. Kolejna osiemnastka to będzie 54, prawda? I chyba to będzie tyle, czyli 3. 3 razy 18 to jest 54. To sobie ładnie, słuchajcie, odejmiemy. 61 minus 54 to jest 7. Spisuję z góry dwójeczkę. No i teraz mi się tak wydaje, że zobaczcie, 18 razy 2 to jest 36, a 36 i 36 to jest 72, prawda? Czyli mógłbym napisać, że to są 4 osiemnastki. O, 4 razy 18 to jest dokładnie 72. Przecineczek tutaj i to odejmuję i słuchajcie, tutaj nie mam żadnej, o, pięknie wyszło. Wyszło mi 5,34. Ale żebyście nie byli smutni, nie martwcie się, to nie są ostatnie przykłady. Zobaczcie, jeszcze mamy coś dwucyfrowego. Czyli będziemy przenosić przecinek o więcej niż jedno miejsce, zobaczcie. Tutaj na przykład muszę przesunąć, zobaczcie, o dwa miejsca, więc tutaj też muszę przesunąć o dwa, zobaczcie. I będę miał do podzielenia liczbę 533,83 przez 23. No i teraz pytanie, ile dwudziestek trójek mieści się w piątce? No raczej żadna. No to ile dwudziestek trójek mieści się w 53, prawda? To będą na oko ze dwie. 2 razy 23 to jest 46. Odejmuję to sobie. I 53 minus 46 to będzie 4 i 3, czyli 7. Spisuję z góry trójeczkę i mam 73. W 73 wydaje mi się, że będą się mieściły 3 dwudziestki trójki. 3 razy 2 to 6, 3 razy 3 to 9. Zobaczcie, mam 69. Tutaj sobie to ładnie odejmę. 73 minus 69 to jest jakieś 4. Spisuję z góry ósemeczkę. I teraz w 48, a już było coś podobnego. Mieliśmy dwie dwudziestki trójki, prawda? Bo 2 razy 23 to było 46. Odejmujemy to sobie. Mam 2. Spisuję z góry, zobaczcie, trójeczkę. No i w 23 mieści się dokładnie jedna dwudziestka trójka. Jak sobie to odejmiemy? Miało być na czarno, miało być na czarno. To mi się to o, proszę bardzo. Czyli wynik to jest 23,21.
1. No i lecimy dalej. Zobaczcie, przesuwam przecinek o dwa miejsca. Przesuwam przecinek o dwa miejsca. Czyli mam do podzielenia 218,88 przez 24. No i teraz pytanie. Ile mieści się 24 w dwójce? No żadna. Ile mieści się 24 w 21? No żadna. To ile mieści się 24 w 218? No i to mamy przerąbane. Ile może ich być? Myślę, że jak weźmiemy sobie 6, 6 razy 20, 7, 8, 9. Z 9 nie przesadzajmy. 8. Zobaczmy, ile to jest 8 razy 24. Tutaj sobie pomnożymy. 24 razy 8, żeby nie było, że nadwyrężam wasze umysły z rana. 8 razy 4 to jest 32, trójeczka dalej. 8 razy 2 to 16 i 3 to 19, czyli mam 192. Ale czy tam się zmieści jeszcze jedna 24? Zobaczmy, ile to jest 24 razy 9, słuchajcie. 9 razy 4 to 36, trójka dalej. 9 razy 2 to 18 i 3 to 21. Słuchajcie, mam piękne 216, czyli 216 to jest 24 razy 9, czyli tam jest spokojnie dziewiątka. I teraz sobie to odejmę. I będę miał 8 minus 6 to jest 2. Spisuję z góry ósemeczkę. I w 28 mieści się dokładnie jedna 24. Ja sobie to odejmę. I mam 4. Z góry spisuję ósemkę. I w 48 to mieszczą się dokładnie dwie 24. 2 razy 24 to 48. To nam się pięknie wyzeruje. I mam 9,12. To jest, słuchajcie, odpowiedź. No i jeszcze jeden przykładzik 3,13 przez 0,05. Zobaczcie, muszę przesunąć miejsce o 2, tak, przecinek o 2 miejsca, więc tu też przesuwam o 2. I w ten oto piękny jakże sposób z dzielenia ułamków dziesiętnych przeszliśmy do dzielenia liczb naturalnych 313, zobaczcie, przez 5. Ale to nie oznacza, że wynik będzie liczbą naturalną. Zobaczmy, ile mieści się piąteczek w trójce. No w trójce nie mieści się piąteczka żadna. Ile mieści się piąteczek w 31? Ano na moje oko pewnie, że 6. 6 razy 5 to 30, prawda? Odejmujemy to sobie. 1 minus 0 to jest 1. Z góry spisuję trójeczkę. I teraz ile mieści się piąteczek w trzynastce? 2, prawda? 2 razy 5 to jest 10. Odejmuję i mam trójeczkę. I teraz pamiętajcie, że zobaczcie, widzicie, tu już nie mam co z góry ściągnąć, więc tutaj jest przecinek. I co? No i z góry spisuję sobie 0. Ile mieści się piątek w 30? W 30 mieści się 6 piątek. 6 razy 5 to jest dokładnie 30.
Odejmuję i zobaczcie, pięknie mi się wyzeruje, czyli mój wynik to jest 62,6. No a ostatni przykład, który mam tutaj, zobaczcie, to jest przykład, który chciałbym, żebyście wy rozwiązali, taki na deserek, więc rozwiążcie i koniecznie w...
A czemu nie dałeś żadnego fajnego przykładu takiego, <clears throat> że trzeba by było zero dopisać?
Jakiego?
No żeby było trzeba zero dopisać na przykład w pierwszej liczbie. Po przecinku. Żeby być w stanie o tyle przesunąć przecinek.
W jakim sensie?
No żeby było na przykład po piątce by było zero. W sensie po piątce nie byłoby nic i byśmy tam musiał dodać zero.
A. I jeszcze kolejny przykład, to jest przykład od Natiego. Bardzo Was proszę. Przykład, kurde, ale jak nie wyjdzie dzielenie, poczekaj, muszę się zastanowić, żeby wyszedł ładnie. 21,5 podzielić przez 0,05. O, to wyjdzie ładnie. Tak? To miałeś na myśli, prawda? Żeby dopisać 0, żeby przesunąć przecinek.
Tak.
No właśnie na początku nie zrozumiałem, bo no, dokładnie tak. No to jest przykład dla Was, słuchajcie, tu będziecie musieli przesunąć przecinek o dwa miejsca, czyli tak jak Nati mówi, po piątce będziecie musieli dodać 0, prawda? Bardzo słuszny w sumie przykład, nie? Bo tak naprawdę później na sprawdzianach czy na czymś zawsze trafi się, kurde, taki przykład, którego akurat się jakiegoś nie robiło. Natomiast ja staram się zawsze dawać takie przykłady, żeby wszystkie możliwości, jakie mogą Wam, że tak powiem, się przytrafić, żeby Was nic tak naprawdę nie zaskoczyło, więc Nati Was tu uratował w tym zakresie. Jezu, jestem cały w kłakach, słuchaj. A ja wiem, czemu jestem w kłakach. Wiesz, czemu jestem cały w kłakach?
Bo Zoe się na tym położyła.
Bo Zoe się na tym położyła. Bo Zoe się na tym położyła. Ja, słuchajcie, ostatnio wchodzę do sypialni. Akurat pajac leżał na ziemi, na jakiejś stercie jeszcze innych rzeczy. I ja tak patrzę i ten pajac się rusza cały. Nic nie widać, ale ten minion, no tak, bo to tak, no nie wiem, czemu pajac na to powiedziałem.
W sensie ten minionek.
Nie, żebym ja był pajacem, tylko tak się nazywają te ubrania, pajacyki i piżama. No nie wiem, każdy różnie mówi, no ale w każdym razie ten minionek leżał i cały się rusza, nie? Ja patrzę, co jest grane, a tam pod spodem po prostu totalnie nie było jej widać lata Zoe, tak? Nie wiem, jak ona tam w ogóle weszła pod spód, bo na pewno nikt jej nie przykrył tym ubraniem, tylko po prostu ona tam musiała wejść, zanurkować i później po prostu nie wiem, czy się nie mogła wydostać, czy po prostu się tak w środku bawiła. Nieważne. Słuchajcie, bo tak, właśnie tak.
Ale patrz w kamerę, a nie na telewizor.
Więc, bo odeszliśmy od tematu, poza tym, że mamy live'a, to tak naprawdę przecież mamy tutaj odcinek, który właściwie się już kończy, bo jeżeli chodzi o dzielenie pisemne ułamków dziesiętnych, to wydaje mi się, że powiedziałem Wam już wszystko. Napiszcie w komentarzach koniecznie, jaki otrzymaliście wynik.
I oczywiście, jeżeli dobrnęliście do samego końca, to napiszcie w komentarzach pracuś. Bo my pracusie jesteśmy. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku.